Sorry, nie mogę czytać czatu, teraz jestem kurwa skupiony. No co za pies! Let's go! Jetpack Joy Chicken. Dobra, do jakiego wyniku mam dobić? Potrzebuję jakiejś motywacji. 69? Nie wiem, jak to jest punktacja naliczana. Czekajcie, zróbmy jeden practice run. Nie, dobra, 69 będzie tu easy. Ale fizyka tu chyba działa. Jak w całym CS2. Kurwa, ile miałem? 113. To tak z 500 minimum, nie? Myślicie, że ma kategorię? Chyba jeszcze nie. To jest właśnie powód, dla którego wyszedł CS2. A co ja mogę robić za monety w sumie? Bo ja nawet nie wiem. Ło. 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 Musicie mi wymyślić jakąś karę? O kurwa. Jak nie wbiję konkretnego wyniku. You mongrel dogs! Zerujesz Drina? Zbyt easy, mi się wydaje. O, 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 o. Dobra, 500 już mam. W sensie jeszcze nie wbiłem, ale teraz to będzie łatwe. Pa, pa, pa. Podlatywanie na dół jest najgorsze, bo kurwa ten kurczak za szybko spada. O. 430. Easy. Łatwiej być nie... Jak nie wbijesz 1000, to młody Corden 808 na pętli. Łączysz 5 różnych mocniejszych procentowo alkoholi i pijesz? Stary, nie mam tylu w domu. A w Krakowie o tej godzinie nie kupię już. No teraz to musi pójść. Na... Nie no, myślę, że 1000. 1000 to jest taki rzeczywiście challenge'ujący wynik. O, o. Jak każdy liczył na jakąś operację w CS2, no to dostaliśmy, nie? Jakbyście się zastanawiali, co Valve robi z tą gierką. Może jest to mapa społeczności, ale mi się wydaje, że to po prostu devowie z racji, że się opierdalają z grą, to wrzucili sobie taki projekcik, żeby zobaczyć, jak tam odzew. <laughs> Wiecie, o co chodzi? O kurwa, no tak, bo w Jetpack Joyride jeszcze te przylatywały. 1000, 1000, 1000. Jaki jest all-time high score, kurwa, tej mapy? Ktoś ma?
Ty, dobra, teraz idzie zajebiście. 1000 w tym ranie, czuję to. O. Kurwa! A, bo coiny mi dodają jeszcze do wyniku. No. To co, dwa koła realne do zrobienia. Widziałem, jak G2 prawie przegrało rundę, no. Gdyby przejebali tą rundę, to by cały, cały mecz w dupę dostali. Gdyby nie ten ostatni, ostatni nabój w Diglu Snaxa i ja pierdolę. Hunter się spalił w własnym mołotowie. By the way, oglądałem to na telefonie, jak Uberem jechałem do Barbera. Jak zobaczyłem tą rundę, to mówię nie. Blokuję i idę kurwa się obcinać, nie? Bo to nie na moje nerwy. O, o. No ale co, klasyczek z Navi. Kurwa, no i znowu za wysoko podleciałem.
Let's get in and get out, okay?
Zagadaliście mnie.
No time for bloody dilly-dallying about.
Nudna gierka, kiedy Satisfactory? Kurwa, z jednej nudnej na drugą chcesz? Mogę wam pokazać, co w fabryce zrobiłem zaraz. Łop, łop, łop. Ale laguje ta gierka co jakiś czas, nie? Zbyt zaawansowana graficznie. Ty, nie jestem w stanie ogarnąć, czy tutaj się losowo generuje mapa, czy nie. Jeżeli tu się nie generuje losowo mapa, to czysto teoretycznie byłbyś w stanie ustawić binda sztywnego, który przechodzi ci ją perfekcyjnie. Jeżeli ona się jeszcze lupuje, szczególnie w którymś momencie. Kurwa, prawie spadłem. Ile coinów miałem na ostatnim? Ktoś pamięta? Kurwa, lagi. No lagi! Prawie zginąłem przez lagi, ty! Sorry, nie mogę czytać czatu, teraz jestem kurwa skupiony. No co za pies! Jak ja kurwa miałem uniknąć tej rakiety? Muszę być chyba niżej. Dobra, muszę pamiętać, że przy 1000 punktów muszę być niżej na ziemi, żeby wylecieć do góry, bo nie mogę spaść szybciej w dół, ale mogę szybciej wzlecieć do góry. To jest taktyka. Mój goal to jest 2000 punktów. Czy posądzam twórców o lenistwo? Twórców CS-a 2? Kurwa, to nawet nie posądzam, ja stwierdzam fakt.
Jeżeli chodzi o Valve'a w kwestii CS-a, tragedia. Tempo, nad którym pracują, łatają tą grę, to jest no naprawdę do wyjebania. Dużo do poprawy. Ale bym pograł w taki normalny Jetpack Joyride. Dawno nie było. Nie! Za wysoko wleciałem, kurwa! Small Indie Company w końcu, no ta.
Look, it's simple. All we gotta do is go in there, plant the bomb, get the cash and get out.
A nie, różni się coś tam. Teraz te lasery zostają potrójne.
Not so bloody hard, is it?
Not so bloody hard, is it? No nie, no i znowu za wysoko wzleciałem, kurwa. Siema, co mnie ominęło? Nie pytaj, stary. Już nie wbijam dychy na Faceicie. Zbugowało się, widzieliście to? Nie, kurczaka miałem pod kamerką. Przypiął mi się, kurwa, do sufitu.
Time to move, knuckleheads.
I nie chciał mi w dół spaść. Mogę to powtórzyć? Kurwa, no. Znowu prawie za wysoko wyskoczyłem. O, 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 u, u. O, o, o. Tu było ciężej. <laughs> Zajebisty gameplay, nie? Lepszy niż CS. Kurwa! No nie! Nie poddam się. 2000 muszę wbić, siema.
Let's send them to the sick bay, shall we?
Co tam? Nic, próbuję wbić 2000 punktów. Nie zrobisz tych 2K? Dobra, to patrzcie teraz. To jest ten run. Laguje mnie, laguje mnie. O, e, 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 e.
Come on, let's get this started.
Dobra, odcięło mnie.
Zastanawiam się, czy jest jakaś taktyka na to, żeby tapować na przykład. Nie, myślałem, że u góry były monety. Kurwa, mój błąd.
I'd say they're packing
Dawaj, spróbuję swoje elo wbić. Przebijamy się. Kto na czacie zrobi lepszy wynik? O, znowu mi się zbugował kurczak, kurwa. Ale udało mi się go odkleić. O, blisko, blisko, blisko. O, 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 o. O, o. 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 Ścinkę miałem. Nie zebrałem monet przez to, kurwa, sabotaż. Nie!
Let's move. Come on, hurry up.
Nie no, 2000 muszę wbić. Bo to będzie kompromitacja. Akurat mi się myszka naładuje, bo mam na kablu. O. Tak powstają kurczaki z KFC, no. Nie, zagapiłem się na czat, kurwa. Ty jest bamek na czacie może? Był, właśnie wiem, że był, ale czy jest dalej? Kurwa. To podskakiwanie do góry jest takie mylące. Instaluję CS2 znów, jak takie mapki z workshopa robią.
Znowu lagi. Już mam na to sposób. Patrzysz się na lewą część ekranu, nie na prawą. Żebyś widział bezpośrednio kurczaka, ja się za bardzo na prawej skupiałem. Kurwa, no nie przytrzymałem przycisku. Ej, te 2000 jest trudno wbić.
Look, as long as we leave here with the cash, I don't bloody care what happens, okay?
Full focus. Wiecie, do czego się nadaje ta gra? W sensie ta mapa? Jak masz te TikToki i masz gameplay z Subway Surfers, żeby utrzymywać ludzi uwagę do jakiegoś pierdolenia, to żeby to w tle sobie leciało. Lagi, lagi, lagi. Nie fair. Czy to będzie na YouTubie? Proste, stary, całe, niepocięte. O kurwa. Prawie się na minę wjebałem. Dobra, full focus. Do dwóch koła lecimy. Prawie mnie upierdolił jeszcze laser ten kurwa mapowy. Jak próbowałem dodżować. Full focus. Jak nie zrobię teraz tego, to jestem gejem. Nie żeby było z tym coś złego, nie? Ale...
Nie! Nie! Tak popatrzyłem się na wynik, jestem gejem! Kurwa, w najgorszym możliwym momencie. Nie zrobiłem tego celowo, przysięgam. <laughs> Popatrzyłem się na wynik w prawym górnym i nie zauważyłem lasera, kurwa. No i wyszło szydło z worka. 1839. No. <sighs> Niezły coming out. Last one.
Let's go. Rip into it.
Niezależnie od wyniku. Nie, dobra, gra mi zlagowała, to jest kurwa nie fair. Było widać to na streamie.
Come on, let's go. Quick sticks.
To się nie liczyło. Musi być fair run. Nie, znowu myślałem, że to kurwa monety, no. Dobra, to jest las, to jest las, to jest las, bo
Let's get in and get out, okay?
no.
No time for bloody dilly-dallying about.
To jest las, to jest las. Jaki PB? PB 1839. O, o. Kurwa, zacięło mi się. Kurczę, jak mi się zaciął i monet nie zebrałem. Jakieś ścinki są, kurwa. Te monety chyba tak lagują czasami. Tak, te monety się pojawiają na ekranie, tak kurwa potrafi schaczyć. Monet mało zebrałem. Widzieliście to kurwa, jaki żuk? Nie, no kurwa, dobra, chuj w tą grę. Chujowa mapa, nie podoba mi się. <laughs> Jest bardziej wciągający niż gra w CS-a? No nie wiem. Ah, co to jest? World record? 5455 metrów? Ty, ale to jest ta laska, co mapę zrobiła, to jest nie fair. Znaczy i tak jechała. Fajnie, że mi internet działa, pozdro. A bo da się biegać w ogóle po tym. Ja myślałem, że nie możesz upuścić kurczaka, kurwa, na ziemię, jak Flappy Bird. No to zmienia postać rzeczy, kurwa, ty. No jak zaczynasz, to chodzisz, tak, no ale creates map, breaks world record on map, gigachad. No dobra, nie pobiłem 2000, czuję się jak szmata.